Odwołujesz się od decyzji budowlanej? Wkrótce za celowe wprowadzanie urzędu w błąd może grozić Ci nawet kara więzienia. Nowe zmiany, które się pojawiły, wreszcie dają jakiegoś bata na sąsiadów. Takie zmiany przewiduje nowy projekt ustawy. Zgodnie z projektem, składając odwołanie od decyzji administracyjnej lub zażalenie w sprawach budowlanych, konieczne będzie dołączenie oświadczenia o świadomości odpowiedzialności karnej za fałszywe informacje. Bez tego dokumentu odwołanie może zostać odrzucone. Ale to nie wszystko. Jeśli w odwołaniu celowo wprowadzisz organ w błąd co do faktu lub kluczowych okoliczności, grozi Ci kara aresztu. Tak, aresztu, ograniczenia wolności lub grzywna w najmniejszym przypadku. Celem tych zmian jest ograniczenie przypadków, w których procedury odwoławcze są wykorzystywane do blokowania inwestycji. Jako deweloper wiem, jak dużym problemem są uniezasadnione skargi wydłużające proces budowlany. Nowe przepisy mogą przyspieszyć uzyskiwanie niezbędnej dokumentacji, eliminując działania mające na celu jedynie opóźnienie inwestycji. Będziemy mogli wreszcie mieć jakiś bat na sąsiada. Co sądzisz o tych propozycjach? Czy dzięki nim łatwiej będzie uzyskać dokumentację inwestycyjną? Czy wreszcie znalazł się bat na uciążliwych sąsiadów? Daj znać w komentarzu.